Denerwujesz się, najdroższa? Troszkę, ale przede wszystkim czuję się głupio w tym stroju. Izabelo, jesteśmy tu po to, by świętować, a nie wspinać się na drzewa w Twoim ogrodzie. Poza tym wyglądasz świetnie. Sam Elrad uśmiecha się dziś, patrząc na Imperium Gryfów. Zebraliśmy się tu dziś, by być świadkami zawarcia związku małżeńskiego między naszym ukochanym władcą Nikolajem. Królem naszego świętego imperium i cnotliwą panną Izabelą, klejnotem księstwa Greyhound. Wuju! Zabierz Izabelę w bezpieczne miejsce! Nie, Nikolaj! Poczmaj. É tá bom! To jest oblężone. Musimy wycofać się do pałacu letniego. Nie, nie mogę go zostawić! Chodźmy, to jest wojna, a wszak ty nie jesteś wojownikiem. Mądrze mówisz, Godryku. Lecz wciąż boję się o nich